Materiał przedstawiony w tym programie zawiera wulgaryzmy, a także może w niezamierzony sposób kogoś urazić, za co serdecznie przepraszamy, więc oglądasz ten program na własną odpowiedzialność.
Pączkowe sprawy zniknęły gdzieś, gdzie dealer z Olą chcieli coś zjeść. Pączkowe sprawy. Gitara.
Dobra. A czekaj, kurwa, ja nie wiem, co to trzeba mówić, ja pierdolę. Dobra. Kurwa, no, <laughs> nie byłem gotowy. Witamy w kolejnym odcinku Pączkowych Spraw. Zajebiście.
Do mnie chcesz mówić?
Ro, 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 ro. Jeszcze raz.
Lol.
Kazał ci powiedzieć, że jesteś kurwą i śmierdzisz.
Ja pierdolę.
<laughs> Witamy, kurwa.
No jak kurwa?
Czekaj, kurwa.
No jak kurwa?
Nowe sprawy.